No co, robota idzie. <laughs> No nie ukrywam, że z żoną szukaliśmy jakichś nowych rozwiązań e, oszczędnościowych. Wiadomo, że rachunki za energię elektryczną no, są kolosalne, więc e, fotowoltaika w tej chwili się bardzo dynamicznie rozwija. A więc cóż, pan Google, komputerek, no i, no i padło na Was. Znaczy nie tak od razu, sprawdzaliśmy, jakie macie doświadczenie, co, co i jak. No i zdecydowaliśmy się, że na, na Pana przyjście. Cieszę się bardzo, że umowa podpisana, robota jak widać idzie. No teraz tylko będę się cieszył, jak zobaczę dużo mniejszy rachunek, <laughs> a to w tym przypadku jest najważniejsze. Powiem tak, generalnie bardzo mi się podoba formuła podejścia przedstawiciela, prawda, wyjaśnił, jaka jest gwarancja, jakie są urządzenia, jakiej jakości, bo to jest bardzo ważne, żeby zwrócić uwagę na to, żeby no, nie dać się nabrać czasami różnym firmom, które powstały ze względu na sytuację, jaka w tej chwili, jaka w tej chwili panuje, prawda, więc y, y, powiem tak, na ten moment y, wszystko jest w porządku. Reszta okaże się, jak to się mówi, w praniu. Powiem tak, że generalnie rzecz biorąc, dopiero ludzie nabierają zaufania, jeżeli, jeżeli ktoś sam coś takiego robi. Jeżeli ja robię to u siebie, bo już miałem takie sytuacje, że mówię, słuchaj, to robi sobie tak, to ja może też bym zrobił i rzeczywiście tak. Oczywiście mam nadzieję, że to wszystko będzie funkcjonowało i to będzie najlepsza chyba wizytówka firmy, która, która u mnie to montuje. Więc na pewno, biorąc pod uwagę sytuację w naszym kraju, prąd idzie do góry, w związku z tym na pewno firmę z chęcią bym polecę swoim przyjaciołom. Powiem tak, to bardzo ważny pierwszy kontakt. Przychodzi człowiek uśmiechnięty, pozytywnie nastawiony, mówi konkretnie, rzeczowo, nie próbuje niczego ukrywać, nie owija w bawełnę, mówi o konkretach, co jest najistotniejsze w tym wszystkim, a to jest, to jest dosyć ważne. Jak, jak ja to mówię, pierwsze wrażenie jest dos- bardzo istotne, a później poparte są rzeczywiście konkretami, które mnie po prostu przekonały.
Ekipa nasza, jak pan miał do czynienia pan coś z ekipą, wesoła? <laughs>
<laughs> Przede wszystkim pracują i to do, do nocy, to jest też bardzo ważne. Już był zmrok, jeszcze lampy, jeszcze pracowali, to widać, że, że się uwijają, że chcą, żebym jak najszybciej płacił te małe rachunki. <laughs> Mając na uwadze to wszystko, co się dzieje za moimi plecami, jak i również spotkanie z przedstawicielem, śmiało mogę polecić firmę E P G, no i oczywiście całą jej ekipę.